To już 15. konferencja Abrysu Paliwa z Odpadów, jubileuszowa konferencja. Przez ostatnie 2 dni mieliśmy przyjemność z kluczowymi osobami z branży, z praktykami przede wszystkim, rozmawiać o wyzwaniach branży odpadowej. Dużo było rozmów na temat poziomów recyklingu, na temat tego, że cała branża ma problem z zagospodarowaniem frakcji palnej. Mówiliśmy o nowych inwestycjach. I teraz po tych 2 dniach wracamy do domu, wracamy do naszych firm i naszych biznesów. Będziemy implementowali to, co udało nam się tutaj, o czym udało nam się tutaj porozmawiać. Wygląda na to, że Polska coraz bardziej staje się częścią europejskiego rynku odpadowego. To rodzi wiele szans, rodzi też wiele wyzwań, ale myślę, że to się dobrze wpisuje w to, że na polskim rynku jest na dzisiaj odpadów za dużo. I integracja Polski z europejskim rynkiem odpadowym może pomóc w zagospodarowaniu tej frakcji. Fajnie, że w dużej mierze z kolegami, z przyjaciółmi raz do roku mamy okazję się spotkać i na ten temat porozmawiać. Dlatego teraz zmotywowani wracamy, żeby pracować nad tym, żeby nasza branża była jeszcze lepsza.